Wielkanoc. Zagadki dla dzieci. Wielkanoc jest najważniejszym świętem w kalendarzu chrześcijan. Jest to święto zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Tradycyjnie w Wielką Sobotę, dzień przed Wielkanocą, dokonywane jest w kościołach poświęcenie pokarmów. Pokarmy przynoszone są najczęściej w wiklinowych koszykach. W koszyku powinny znaleźć się chleb, jajka, sól, wędlina, chrzan, babka wielkanocna i oczywiście baranek. Zgadnij, co wkładamy do koszyka. Jak nazywają się jajka malowane na Wielkanoc? Symbol Chrystusa Zmartwychwstałego i obietnicy życia wiecznego. Zaczyna się na literę P. Pisanki. Jak nazywa się ciasto, które wkładamy do koszyka? Symbolizuje ono powodzenie, dostatek i doskonałość. Zaczyna się na literę B. Babka jest symbolem dobrobytu i dostatku. Podstawowy składnik to mięso mielone. Zaczyna się na literę K. Kiełbasa. Posiada długi, biały korzeń oraz ostry aromat i smak. Kojarzy się z goryczą, może być utożsamiany z męką Chrystusa. Zaczyna się na literę C. Chrzan. Najczęściej cukrowy. Symbolizuje odkupienie grzechów i przezwyciężenie zła. Zaczyna się na literę B. Baranek. Oznacza prostotę życia, oczyszczenie oraz prawdę, a także chroni pokarmy przed zepsuciem. Zaczyna się na literę S. Sól. Podstawowy pokarm, najważniejszy symbol chrześcijan, przedstawiający ciało Chrystusa. Zaczyna się na literę C. Chleb. Jeżeli chcesz dostać informację o innych filmach, subskrybuj.